Szanowni Państwo, witamy po krótkiej przerwie, z której zrobiła się troszkę dłuższa przerwa. Chochliki techniczne nie omijają również nas, ale już jesteśmy gotowi. Jest z nami Klementyna Suchanow, redaktorka, pisarka, tłumaczka i aktywistka zaangażowana w Ogólnopolski Strajk Kobiet. Autorka książki To jest wojna. Kobiety, fundamentaliści i nowe średniowiecze oraz głośnej biografii Witolda Gombrowicza Ja geniusz, za którą była nominowana do Nagrody Nike. Rozmowę z Klementyną Suchanow poprowadzi Marta Zdanowska z Fundacji Łódzki Szlak Kobiet, redaktorka, recenzentka teatralna, literaturoznawczyni. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, witam pani Klementyno. Rzeczywiście mieliśmy trochę technicznych problemów, więc mamy trochę mniej czasu, ale ja postaram się w miarę szybko zadać to pierwsze pytanie. Pozwolę sobie skorzystać z pani biografii, <laughs> powiedziałabym takiej biografii aktywistycznej. Grudzień 2017, aresztowana po tym, jak obrzuciła jajkami limuzynę wyjeżdżające z Pałacu Prezydenckiego po desygnacji Morawieckiego na premiera. W lipcu 2018 napisała na budynku Sejmu czas na sąd, ale nie zdążyła dopisać do końca, bo już ją zwinięto i potem zostało też dopisane czas na sąd ostateczny, no i pewne niecenzuralne słowo, to znaczy wypierdalać. 26 lipca podczas akcji weto pod Pałacem Prezydenckim skończył się dla niej w bardzo przykry sposób, bo to była poważna kontuzja kręgosłupa, po której trafiła do szpitala na operację, a zafundowała jej to właściwie, co tu dużo mówić, polska policja. I to jest część pani biografii przed ogólnopolskim strajkiem kobiet, chociaż właściwie już w ogólnopolskim strajku kobiet. Ja bym chciała zadać takie proste pytanie. Jak to się robi, że człowiek z literaturoznawcy, z biografistki, która zajmuje się Gombrowiczem, wychodzi na ulicę i przestaje się bać?
Ale ja się wcześniej też nigdy nie bałam. Nie miałam takiego momentu, że się muszę bać. Więc w tym sensie było to proste. No a poza tym nie wydaje mi się, że była jakaś wielka różnica pomiędzy zawodem pisarki a innymi zawodami, jeśli chodzi na ulicę. To są podstawy obywatelskie, temperamentu, charakteru. Raczej na tym to polega.
Mhm. Ja mam taką prośbę, czy zechciałaby pani założyć słuchawki, bo mamy troszeczkę problemów technicznych bez nich.
Okej.
O.
Wtedy ja słyszę gorzej, bo słyszę jakby w stereo. Okej.
No dobrze, spróbujmy jednak mimo wszystko jakoś poprowadzić tę rozmowę dalej. Ogólnopolski Strajk Kobiet, właściwie taki początek tego wielkiego poruszenia kobiet w całej Polsce od Warszawy po Zgorzelec, Rzeszów i małe miasteczka. Od 22 października po ogłoszeniu orzeczenia przez Julię Przyłębską. I właściwie dzień po dniu wychodzenie na strajki, na marsze, to trochę inaczej wyglądało w różnych miastach. I co dalej? Bo jesteśmy już dużo dalej w tym procesie. Ale co się ma wydarzyć dalej? W jaką stronę? Co też ogólnopolski strajk kobiet poza Radą Konsultacyjną, to jest oczywiście dużo, ale co proponujecie? Co widzicie dalej w tym, co się dzieje w Polsce? Bo to jest taki moment, że zaczyna się robić nam trudno wszystkim. Wychodzącym na ulicę również.
Tak, no ale nie jestem w stanie temu zaradzić. Tak po prostu wyglądają pewne rzeczy, że mają pewne fazy, że to są procesy, a nie jakieś wybuchy rewolucji, które natychmiast doprowadzają do zwycięstwa. Także niestety, no tutaj mam przykrą wiadomość, to raczej nie będzie tak za jednym pstryknięciem palca, że wyjdziemy kilka razy, a PiS ustąpi i będzie pięknie i wspaniale. No tak nie będzie i widzimy, że tak nie jest. Rządzący będą przesuwać ten moment, będą się zastanawiać, boją się, więc teraz myślą i kombinują. No my też myślimy, też kombinujemy. A poza tym jest jeszcze sytuacja covidowa. Nie czujemy się jakoś tak dobrze z tym, żeby ludzi zwoływać na ulicę wtedy, kiedy jakby sądzimy, że realnie nie jesteśmy w stanie wiele osiągnąć. Mamy jakieś tam sobie swoje własne strategiczne myślenie, ale to jest w tym momencie proces już, to nie jest proces, który w tym momencie organizuje strajk kobiet. Ludzie się organizują bardzo świetnie sami. I my jesteśmy trochę jakby nad tym, bo jakby od spraw kobiecych się zaczęło i jakby nadawałyśmy pierwszy ton temu zaraz po tej decyzji w Trybunale, natomiast to ulica bardzo żywiołowo odpowiada na to też, co się dzieje. Poza tym ulica też ma swoje własne żądania, które czasami są niezależne od naszych. Dołączają grupy społeczne, które nigdy wcześniej nie poszłyby z tak zwanymi szalonymi feministkami, a teraz idziemy razem. Więc my sobie możemy coś myśleć i możemy sobie coś planować, ale tak naprawdę to summa summarum będzie zależało od energii ludzi i od ich determinacji zwłaszcza, czy osiągniemy to, o czym wszyscy mówimy na ulicach, czyli słowo na literę W. I mogę tylko powiedzieć, co jako strajk kobiet robimy. No, wciąż mamy remont w naszym lokalu, który mamy od miesiąca, może już teraz dłużej troszeczkę niż miesiąca.
Jednocześnie przywaliła nas ta sytuacja, bo zastała nas po pierwsze, że właśnie w sytuacji covidowej, gdzie nasze szeregi były dosyć przerzedzone. W tym ograniczonym gronie poprowadziłyśmy te wszystkie pierwsze rzeczy w tych pierwszych dniach i to było ekstremalne doświadczenie, fizyczne też, a może przede wszystkim. I tak powstał pomysł stworzenia takiej rady, która ma merytorycznie się przyczynić do rozwinięcia dyskusji tej, która się na ulicy zaczęła, to znaczy ludzie coś wykrzyczeli i chcieliśmy, żeby ktoś fachowo się nad tym pochylił i pomyślał, co z tymi konkretnymi żądaniami w tym momencie, w tej sytuacji, za tego rządu nawet jeszcze można by zrobić. I takie pierwsze efekty tego już zbieramy i za kilka dni pewnie tworzymy coś w stylu konferencji, czy w jakiś sposób zakomunikujemy to światu. Dzisiaj byłam na przykład na spotkaniach z grupą, która zajmuje się edukacją, pracą i państwem świeckim. I to są bardzo fajne pomysły. Takie na teraz, już na teraz. Nie ma po prostu takiej opcji, że on może, znaczy jest opcja, że on może powiedzieć, że nie, ale to wszystko, o czym mówimy, jest wykonane nawet za tego rządu. To są proste rzeczy, proste przesunięcia, które bardzo nam usprawnią i życie. Czy my się spodziewamy, że oni spełnią te żądania, to nie mamy wielkich nadziei, ale oprócz tego uruchamiamy jeszcze rozmowy ze związkami zawodowymi, z różnymi branżami, żeby zobaczyć, czy możemy razem się zorganizować, bo jak widać, ten proces się rozrósł do żądań różnych grup społecznych, profesji, branży i tak dalej. No i staramy się zobaczyć, czy uda nam się zrobić coś razem. Te rozmowy pierwsze też już są dosyć pozytywne, ale ponownie sytuacja covidowa nie będzie sprzyjała temu, żeby wykonać normalny strajk, więc trzeba będzie też wymyśleć nowe formy strajkowania i też takie, które zadowolą wszystkie te grupy w różnych zawodach, na różnych stanowiskach. No i jakby idziemy w tą stronę, żeby nie eksploatować totalnie ulicy, której energia jest ograniczona i jest to rzecz bardzo fizyczna i chcemy przenieść troszeczkę te pola bitwy także na inne sfery, czyli merytoryczną, taką związkową, typowo pracowniczą, bo te żądania są bardzo związane z sytuacją pracowniczą, pandemiczną. No i będziemy myślały potem jeszcze co dalej.
Mhm. Bo rzeczywiście to jest trochę tak, że ta sytuacja pandemiczna w dużej mierze odbija się też na życiu kobiet, tak? Bo to one zajmują się i pracą opiekuńczą, to one zajmują się dziećmi w trakcie nauki zdalnej i to one bardzo często tracą pracę. Nie da się ukryć. To jest jakaś taka rzecz, która towarzyszy pandemii bardzo, bardzo mocno.
Ja mam taką prośbę, bo właściwie pomyślałam o tym, że być może to jest dobry moment, żeby poprosić o kilka słów wsparcia. Elżbieta Podleśna, która też przeszła swoje na strajkach kobiet i no, ciężko przypłaciła zdrowiem niektóre rzeczy, w których brała udział, powiedziała o tym, że okej, jest Warszawa i w Warszawie jest pewne rzeczy w miarę prosto zrobić, ale są też takie małe miasta powiatowe. Ona podaje przykład Włodawy, gdzie jest, właściwie wszyscy wszystkich znają, jest trzech pracodawców. Tam jest chyba, nie wiem, jakiś zakład karny, Straż Leśna i Lasy Państwowe i Straż Graniczna. Więc wyjście tam na ulicę i w ogóle branie udziału w takich działaniach jest piekielnie trudne. Co by pani powiedziała tym dziewczynom z tych małych miast, które biorą sprawy we własne ręce i one czasem no niestety mogą ponieść też takie konsekwencje jak po prostu zwolnienie z pracy?
Nie wiem, co mogę im powiedzieć. No mogę być tylko pełna podziwu dla tego, co robią. Sama też jestem z małego miasteczka, poniekąd ze wsi, więc znam te klimaty, opresyjne klimaty takiej społeczności małej. Nie wiem, co im powiedzieć. Po prostu to jest dużo gorsza sytuacja. Ja też często myślę o zwłaszcza młodych mamach, na przykład, ale także samotnych matkach, które też mają wiele powodów, żeby być niezadowolone, chciałyby też wyjść, ale nie są w stanie na przykład. Więc w momencie, kiedy ja wychodzę na tą ulicę, to często myślę o tym, że właśnie wychodzę w imieniu ich wszystkich, tych, które nie zawsze mogą sobie na to pozwolić w tym momencie. To brzmi tak, może, no nie wiem, może to może nawet zabrzmieć źle to, co mówię, ale ja sama byłam w takiej sytuacji i wiem, że ileś lat temu nie byłam w stanie robić tego, co dzisiaj robię. I wiem, że w nich jest ten power, że jest w nich ta siła, tylko po prostu mają czasami takie okoliczności życiowe, że nie mogą sobie na to pozwolić. Ale my możemy być odważne w różny sposób. To nie jest tylko kwestia wychodzenia na ulicę. A można być odważnym w różnych sytuacjach. A można być odważnym też w miejscu pracy, przesuwając pewne granice, w pewnym sensie ucząc albo czasem wymuszając pewne rozwiązania, które będą bardziej sprawiedliwe. To są różne pola. Nawet w wychowywaniu dzieci przecież takie coś jest. Możemy wychowywać dziecko inaczej niż do tej pory się wychowało chłopców czy dziewczynki, na przykład zacząć od tego. Bardzo ważne jest wychowanie chłopców właśnie w inny sposób, bo dziewczynki mają jakąś taką naturalną siłę i my jesteśmy teraz dookoła i tworzymy jeszcze większą siłę, dodajemy im czegoś, natomiast nie ma takich opcji, perspektyw dla chłopców wyrastających w tych warunkach. Potem im pozostaje tylko rozczarowanie, rozgoryczenie, konfederacja <laughs> i jakiś taki smutek. Więc możemy różne rzeczy robić. Nie musimy wcale koniecznie wychodzić na ulicę i w różny sposób możemy być odważne.
Ale to jest bardzo ciekawy wątek, ten, który pani poruszyła, że wychowanie młodych chłopców, że właściwie oni nie mają też jakiegoś wzorca, za którym mogliby teraz iść, więc zostaje im rzeczywiście potem takie zawłaszczenie postaw patriotycznych, to widać na tych wszystkich marszach niepodległości, Konfederacja i takie opowieści o Wielkiej Polsce. No ale z drugiej strony w swojej książce, skądinąd bardzo interesującej, To jest wojna, kobiety fundamentaliści i nowe średniowiecze, pisze pani też o tym, że te wszystkie ruchy, które w Polsce działają i te wysoko postawione, czyli Ordo Iuris, bo tak ich postrzegam, no ale częściowo też i chodzące na pasku polityków jakieś narodowościowe klimaty związane z Konfederacją, że to jest właściwie część większej historii, która odbywa się na świecie obecnie, czyli wielkiej walki o wprowadzenie fundamentalizmu religijnego, ograniczenie praw kobiet. To są zazwyczaj takie prawicowe narracje, które zaczynają nam się w życie wdzierać bardzo mocno. Po napisaniu tej książki ja mam takie wrażenie, że pani jakby przewidziała coś, co się wydarzy w Polsce. To znaczy to kolejne ograniczenie praw kobiet. I to pytanie, które chciałabym przy okazji zadać, czy nie ma pani właśnie takiego wrażenia, że to jest nie tyle może sposób przewidzenia tego, co się wydarzyło, co jest pani takim rodzajem whistleblowerki, kogoś, kto mówi wcześniej o tym, co się dzieje na świecie w tym momencie, że nie jesteśmy częścią większej całości. Czy postrzega może pani siebie w trochę sposób takiej whistleblowerki, sygnalistki?
Nie, to było po prostu, to wynikało po prostu z przestudiowania tego wszystkiego, co oni mówią, co robią. To wszystko jest tam bardzo wprost napisane. To była tylko kwestia czasu, kiedy to wszystko pojawi się u nas, ale u nas i tak już się zdążyły pojawić różne rzeczy z tej nieprzyjemnej listy to do, którą mają. Więc już tematy aborcji się pojawiły i te pomysły wypowiadania konwencji antyprzemocowej, więc nie czuję się to jako przepowiednia, to po prostu wynika z rzetelnej analizy tego, co w innych miejscach robili, bądź tych materiałów, ich planów na to, co chcą zrobić dalej. Tutaj tak naprawdę takimi nośnikami informacji często bywali hakerzy i to właśnie ich można uznać za takich. Jest sporo materiału, którego nie posiadalibyśmy inaczej, gdyby nie praca często ukraińskich hakerów zwłaszcza, którzy uważają, nazywają się nawet haktywistami, bo uważają, że są po prostu żołnierzami na wojnie z Rosją i wykradają dużo dokumentów, które są bardzo istotne dla tej historii.
A ja tylko z nich korzystałam, one trafiały do domeny publicznej, trzeba było po prostu tylko umieć wynaleźć, potem się cierpliwie w nie wczytać, bo tych materiałów było bardzo dużo, to na przykład były całe zestawy jakieś maili na przykład różnych oficjeli i tak dalej, więc tego było sporo, a czasu było mało, bo wiedziałam, że muszę to szybko wszystko napisać, żeby ludzie jak najszybciej wiedzieli o tym, co się naprawdę dzieje.
Ponieważ niestety my mamy już bardzo mało czasu, to na koniec zadam jeszcze takie pytanie, które wiąże się z rzeczami nowymi. Legalna aborcja bez kompromisu. Powstanie komitetu, w którego skład wszedł między innymi ogólnopolski strajk kobiet, ale także Łódzkie Dziewuchy Dziewuchom, Federacja na Rzecz Kobiet i Ochrony Rodziny, Aborcja bez granic, no i polityczki lewicy. Cel to jest zebranie 100 tysięcy podpisów pod projektem obywatelskim, który ma wejść do Sejmu, no i przynajmniej do pierwszego czytania doprowadzenie. Czy to się uda? Czy oczywiście to jest takie pytanie, które można zawsze sobie zadawać, ale czy to się może tym razem wreszcie uda, kiedy już tyle kobiet wyszło na ulicę, kiedy już wszystkie mówimy, że nie można kompromisu, który nie jest kompromisem, ograniczać jeszcze o jedną przesłankę, tę embriopatologiczną, no bo my zaczynamy się po prostu znajdować w jakimś koszmarnym Gileadzie, który jednocześnie jest w Unii Europejskiej. Więc czy to się uda?
Nie wiem, czy się uda. Nie mam takich odpowiedzi na to, czy się uda, ale znaczy nie mam odpowiedzi na to, czy się uda teraz, ale że w ogóle się uda kiedyś, to tak. Znaczy jesteśmy w takim paralelnym świecie, gdzie z jednej strony jest ta sfera polityczna, która ma swoje bardzo przestarzałe, skostniałe pomysły na życie i na w ogóle komunikację z obywatelami, a z drugiej strony mamy te tendencje XXI-wieczne społeczeństwa, które właśnie bardzo widać było u młodzieży na ich transparentach, które zmierzają w zupełnie innym kierunku, więc jeśli miałabym wyprowadzić z tego jakieś równanie, dojść do jakiegoś wyniku, no to zdecydowanie wychodzi na to, że ta siła oddolna, siła młodych, siła postępowa, siła, która wkracza dopiero w życie, wygra z tymi, którzy w jakiś sposób, <laughs> chociażby historycznie rzecz biorąc, będą musieli jednak wymrzeć. A więc to się kiedyś zmieni. Ja jeszcze wyjaśnię może tylko taką jedną rzecz, bo też się to grono, które teraz protestowało, było dużo szersze. I dla nas na przykład jako strajku kobiet już 4 lata temu zostało się jasne, że możemy iść tylko w stronę liberalizacji, a nie pozostania przy kompromisie. Wtedy 4 lata temu, kiedy mieliśmy do czynienia z pomysłem karania za aborcję, odbywało się mnóstwo, mnóstwo dyskusji na temat tego właśnie, co jest lepsze dla nas, czy kompromis jest okej.
I po jakimś czasie, po przepracowaniu tego wszystkiego, po wysłuchaniu wszystkich argumentów dla chyba wszystkich nas ze strajku kobiet stało się oczywiste, że to może być tylko i wyłącznie liberalizacja, dlatego że to daje prawdziwy wybór i szacunek zwraca kobiecie i możliwość jakiegoś godnego życia w zgodzie ze swoim ciałem, zdrowiem, pomysłem na swoje życie i tak dalej. Teraz będziemy znowu postawieni przed tym pytaniem wobec szerszej rzeszy społeczeństwa, czy iść w tą stronę, czy w tamtą stronę. No ale są to naturalne dyskusje, tylko tak jak mówię, żeby wyjaśnić, strajk kobiet po prostu tą kwestię już zdążył sobie rozwiązać wcześniej, a teraz kolejna sfera społeczeństwa będzie musiała sobie tę rzecz przedyskutować.
Mhm. Ja święcie wierzę, że kiedyś będziemy żyć w normalnym kraju, w którym jest wolność, równość, można zawierać związki partnerskie, wszystkie osoby LGBT nie muszą się bać o swoje życie, a kobiety mają pełne możliwości korzystania z praw reprodukcyjnych. Pani Klementyno, ja serdecznie dziękuję za tę rozmowę i dziękuję za to, że Ogólnopolski Strajk Kobiet w ogóle istnieje. Serdecznie pozdrawiam z Łodzi, gdzie kobiety zawsze były wielką siłą i gdzie na marszach chodziło po 30 tysięcy dziewczyn, kobiet, babci na ulicach. Dziękuję bardzo.
Super, wielkie dzięki. Przepraszam za te techniczne rzeczy, ale pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że nie było mnie słychać. Nie wiem, czemu akurat teraz.
Nie ma za co.
Pozdrawiam i do zobaczenia na ulicy.
Dziękujemy.
Przyłączamy się do tych pozdrowień z Łodzi. Dziękujemy, pozdrawiamy Warszawę. A za chwilkę dosłownie zapraszamy na spotkanie z Anne Applebaum, która opowie nam o relacjach transatlantyckich po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Zostańcie Państwo z nami.